Szanowni Państwo, dzień dobry, witam na konferencji prasowej po meczu G K S Tychy z Dolcanem Ząbki. Z nami trenerzy obu ekip i bardzo proszę o pomeczowy komentarz, jeśli chodzi o zespół gości. Trener pan Marcin Sasal.
W pierwszej połowie zagraliśmy bardzo słabo, nie stworzyliśmy praktycznie sytuacji, dlatego w tej pierwszej połowie schodziliśmy przegrywając zero jeden. Nie wykonaliśmy jako zespół żadnego, żadnego założenia, które żeśmy chcieli zrealizować. Nie było pół dośrodkowania w tej przerwie, a wiedzieliśmy w tej części gry, a wiedzieliśmy, że to jest na pewno sposób na to, żeby strzelić tutaj bramkę. W drugiej połowie zespół G K S-u Tychy cofnął się samoistnie, no bo prowadzili jeden zero, musieliśmy grać w ataku pozycyjnym. Wyglądało to lepiej, ale musieliśmy, musimy szybciej zagrać. Nie jest to naszą największą bronią. Było kilka sytuacji do zdobycia bramki. Kilka razy obronił Rafał Misztal, raz jeden z zawodników po rzucie rożnym wybił piłkę brzuchem z linii. No i, no i cóż, no, przegraliśmy zasłużenie, bo trzeba grać dwie połowy, a nie, nie tylko jedną. I po raz kolejny najpierw ratujemy Chrobrego Głogów z, z mega kryzysu i daliśmy im drugie życie. Teraz znowu żeśmy wstrzyknęli zastrzyk nadziei w zespół G K S-u Tychy, no bo dwanaście punktów to, to na pewno jest mało. Dostali trzy gratisowe i jeszcze dwa mecze, także życzę, życzę sukcesów, a my jesteśmy po prostu e, strasznie zdołowani po tych ostatnich przygodach, które były i dzisiaj dołożyliśmy jeszcze porażkę do tego naszego bilansu. Nie wygląda to najlepiej i mamy jeszcze dwa spotkania, ale rundę skończyliśmy po prostu fatalnie. E, Na pewno e, zagraliśmy jeden ze słabszych meczów. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. G K S Tychy i Tomasz Wolak.
No ja tak nie do końca się zgodzę, że te trzy punkty takie gratisowe, bo na pewno, na pewno moja drużyna zasłużyła, w szczególności w pierwszej połowie na te, na te trzy punkty, bo zagrali dobrze w naszych ustawień taktycznych i konsekwentnie w ofensywie, także ja jestem bardzo zadowolony. Uważam, że chłopcy zostawili dzisiaj serducho na boisku i są taką drużyną, jak ja bym chciał widzieć, tak? W pierwszej połowie e, zrobili dobre widowisko. E, chciałby się powiedzieć chwilę trwaj, tak? Bo gdzieś, gdzieś teraz trochę radości u nas, euforii, ale, ale ta chwila długo nie będzie trwała, bo od jutra już musimy mocno pracować, żeby, żeby te trzy punkty nie były, nie były punktami gdzieś wyjątkowymi, jakimiś tak jednorazowymi, tylko musimy zrobić serię, żeby zrobić serię, żeby dążyć do tego, żeby utrzymać G K S Tychy w pierwszej lidze. Pozwolę sobie trochę na prywatę, to jest zwycięstwo dla żony, dla dzieciaków, bo przez ostatnie trzy tygodnie w ogóle mnie w domu nie widzieli.
Dziękuję, trenerze. Na pewno mają panowie pytania.
Paweł Burzyński, Dziennik Zachodni. Pewnie mamy te same pytania do trenera Wolaka. Jak to z trenerem jest? Czy trener już wie, że zostaje do końca roku? Czy, czy jest to tak z meczu na mecz będziemy musieli się dopytywać? Czy już wie trener, na czym stoi?
Na tą chwilę wiem, jestem trenerem, trenerem G K S-u Tychy.
Trenerze, jak to jest z tym protokołem? Bo tam jest wpisywany Wojtek Todor, Gazeta Wyborcza, jest Damian Galeja wpisywany jako pierwszy.
Tak?
Czy Damian ma e, uprawnienia, żeby być pierwszym trenerem, a pan po prostu jest trenerem?
Tak. Tak. Ja prowadzę zespół, Damian Galemix oczywiście jest aktywnym trenerem, który mi pomaga w pracy, tak samo jak Krystian Odrobiński, jak, jak Tomek Rogala. W czwórce pracujemy. Ja na tą chwilę jestem tą osobą, która jest najbardziej decyzyjną w tym sztabie szkoleniowym, a to jest sztab szkoleniowy, który współpracuje jak najbardziej w czteroosobowym składzie, tak? Tu nie ma jakichś tam przesłanek ku temu, żeby ktoś pierwszy, drugi. Ja podejmuję decyzję, ale ja mówię, wszyscy jesteśmy w tym sztabie szkoleniowym. Tak?
Jeszcze mam pytanie, bo na pewno jednym z bohaterów tego meczu był Michel. E, I po takim meczu jak ten w Katowicach, kiedy on rzeczywiście popełnił koszmarny błąd, taki, no, który nie przystoi bramkarzowi. Nie miał trenera albo w ogóle w sztabie była jakaś dyskusja, żeby może dać mu odpocząć, bo znaczy wyszło na wasze, prawda, ale można było mieć wątpliwości.
Znaczy, no, tak jak powiedziałem na początku, ten sztab szkoleniowy jest czteroosobowy po to, żeby te dyskusje były. Ja przed każdym treningiem spotykamy się z nami godzinę prędzej i dyskutujemy, tak? Ja na takiej zasadzie chcę współpracować z moimi partnerami w, w tym w sztabie szkoleniowym, żeby była dyskusja. I dyskusja na pewno była. Ja z mojej strony mogę powiedzieć, że ja jestem, uważam, że musi być w drużynie trzon, któremu trzeba dać zaufanie. Nie może być tak, że po jakimś błędzie od razu się kogoś odstawia, tak? Jeżeli tak będzie robione, to wiadomo, że to nie będzie pewności siebie, nie będzie, nie będzie takiej jakości w tej grze, jeżeli ktoś będzie czuł cały czas na sobie presję, że musi, że musi, że musi. Nie. Trudno, każdemu się z nas błędy przydarzają, a, a tutaj Piotrek pokazał w kilku sytuacjach, że można na niego stawiać i że zrobił błąd, ale w Katowicach też kilka sytuacji wybronił, tak? No my go oceniamy przez pryzmat jednego błędu, a w kilku meczach naprawdę pokazał się z dobrej strony i, i pomógł drużynie.
Jeszcze pytanie o Kopczyka. Jak to, co to za uraz, czy to jest poważna sytuacja, czy...
Do końca jeszcze nie wiem, tak? Gdzieś tam jest, jest diagnoza, będzie postawiona w najbliższych, no nie wiem, pół godziny, godziny będziemy wiedzieć więcej, ale no wiemy, że Kopa wrócił już z urazem na poprzedni mecz, tak? Tydzień nie trenował, gdzieś ta, ta dwójka była naruszona, tak jak mówię, no zacisnęliśmy wszyscy zęby, tak? Ja powiedziałem, że tu dzisiaj nic nie może nikogo boleć, musimy, musimy pokazać charakter tej drużynie, także no gdzieś kilka, kilku zawodników grało z lekkim urazem, tak? Także no co to będzie, czy to jest powtórzenie się tej kontuzji, czy to jest jakiś nowy uraz, no to będę wiedział dopiero za chwilę, także na tą chwilę nie jestem w stanie jeszcze odpowiedzieć.
To ja bym się upierał przy moich pytaniach, czy się widzimy w takim razie w czasie następnego meczu G K S.
<laughs> W tej chwili tak, widzimy się za tydzień w następnym meczu. <laughs> A tydzień ma siedem dni, co się wydarzy, to... <laughs>
Dziękuję. Mamy jakieś pytania jeszcze? Rozumiem, że, że nie. Także dziękuję i do zobaczenia za tydzień.